Byłem bardzo sceptycznie nastawiony do animowanych seriali, błądząc gdzieś pomiędzy niechęcią a poczuciem zażenowania. Arcane, czerpiący elementy świata przedstawionego z League of Legends, nie zmienił mojego zdania. Obok premiery serialu przeszedłem zupełnie obojętnie, nie zważając na gargantuiczną lawinę pozytywnych opinii i recenzji wychwalających dzieło pod niebiosa. I jak bardzo później żałowałem, gdy w pewnym momencie przemogłem się do rzucenia okiem na pierwszy odcinek pierwszego sezonu. Właśnie to hucznie reklamowane powiązanie z grą Riot Games najbardziej zniechęcało mnie do seansu, a to dlatego, że życiowy epizod z mobami mam już dawno za sobą. Ładnie mówiąc. Jak się jednak okazało, serial jest jedynie inspirowany tłem Ligi Legend, opowiadając swoją własną historię. Jednym z wiodących elementów Arcane jest kontrast między Piltover a Zaun, dwoma, można powiedzieć, światami, które stanowią centralną scenerię wydarzeń. Piltover, miasto postępu i wynalazków, prezentuje się w jasnych, złotych barwach, z bogato zdobionymi budowlami, które przypominają steampunkową wersję epoki wiktoriańskiej. Przestrzenie są tam otwarte, przepełnione światłem i detalami architektonicznymi, które podkreślają elegancję i prestiż. Z kolei Zaun, podziemie Piltover, jest pełne brudnego przemysłu i chaosu. Jest mroczne, zdominowane przez zieleń i fiolet, przypominające zanieczyszczone, toksyczne środowisko. Speluny, slumsy, podejrzani typkowie szwendający się po ulicach i gęsty smród wydobywający się z rynsztoka. Szczegółowe ukazanie tych dwóch miejsc, zarówno ich różnic, jak i subtelnych powiązań, wzmacnia narrację o społecznych dysproporcjach. Można rzec, że wygląda to nieco sztampowo, ale zupełnie nie wyrywa z odbioru całości, rzetelnie kreśląc tło wydarzeń. Arcane to wyjątkowy przykład animacji, która łączy techniki komputerowe z klasyczną malarską estetyką. Styl graficzny serialu od pierwszego spojrzenia wyróżnia się bogactwem detali i niesłychanym rozmachem. Może to zabrzmi banalnie, ale serial zachwyca tak wspaniałymi kompozycjami, że każda klatka animacji, każdy kadr mógłby bez problemu zostać wydrukowany i oprawiony w ramkę jako dzieło sztuki.
Zachowanie proporcji w kompozycjach, układ elementów kadru, harmonicznie uzupełniającego się i tworzącego spójną całość, autentycznie zachwyca. Artyści studia Fortiche Productions, odpowiedzialnego za produkcję, zastosowali unikalną technikę łączącą C G I z teksturami przypominającymi farby olejne i akwarele. Oczywiście przeplatających się stylów jest znacznie więcej. Technika malowania węglem, kreskówkowy sznyt czy wiele innych, których nawet nie potrafię nazwać, pojawiają się w ważnych chwilach życia postaci, podkreślając ich wyjątkowość. Dzięki temu serial wygląda jak ożywione dzieło sztuki i idealnie oddaje atmosferę technologicznie magicznego świata. Twórcy mistrzowsko wykorzystują współczesne środki wyrazu wizualnego, łącząc cały wachlarz technik filmowych. Sięgają po niezliczoną ilość efektów optycznych, zmieniają głębię ostrości, aby skierować uwagę widza na kluczowe elementy sceny. Używają symulacji krótkoogniskowego obiektywu, by zdeformować świat w narracyjnie ważnych momentach. Lub stosują efekt vertigo, gdzie równoczesne oddalenie kamery i zbliżanie tła wywołuje poczucie dezorientacji. Montaż dynamicznie przeplata szybką akcję z momentami ciszy. Ogólnie niemal wszystkie sceny akcji zasługują na zupełną uwagę każdego, kto docenia dobrze zrealizowany montaż. Za przykład może posłużyć walka Jinx z Warwicko-podobnym stworem w więzieniu z drugiego sezonu. Dynamiczne cięcia, które przedstawiają kilka postaci w jednej sekwencji, często z różnych perspektyw, w tym z ujęć pierwszoosobowych, stanowią świadectwo genialności montażu. Wszystko to odbywa się z niezwykłą lekkością, utrzymując klarowność nawet przy zawrotnym tempie i intensywnej dynamice, nie dając widzowi najmniejszych powodów do zagubienia się w akcji. Ponadto zręczna gra efektami, choreografia walki i cudowne operowanie kolorem czerwonym to coś, na co można patrzeć cały czas. A to wszystko przy niesamowitym akompaniamencie gitarowych riffów, wskazujących na inspirację twórczością Micka Gordona z Dooma. Co zresztą może okazać się bardzo prawdziwe, bo ukazuje potyczkę z monstrum z piekła rodem. Elementy dźwiękowe pełniące rolę narracyjną, gdzie subtelne efekty audio, jak zgrzyt metalu czy stłumione krzyki, dopełniają wizualną dramaturgię. Dzięki takim technikom Arcane staje się nie tylko opowieścią, ale wizualno-dźwiękowym spektaklem.
Co jednak jest warte wypunktowania, a nie jest już pochlebstwem, to zastosowanie slow motion, które budzi mieszane uczucia. Choć technika ta jest wizualnie efektowna i pozwala widzowi na chwilę wytchnienia w intensywnym tempie akcji, wydaje się momentami zbyt nadużywana. Jej częstotliwość sprawia, że traci na wyjątkowości i momentami wydaje się wręcz nagminna. Z drugiej strony spowolnienie akcji skutecznie podkreśla kluczowe momenty i pozwala skupić się na szczegółach, co w pewnym sensie równoważy tę nadmiarowość. Twórcy serialu umiejętnie wykorzystują techniki filmowe, takie jak chiaroscuro, czyli inaczej światłocień, oraz kontrasty tonalne i punktowe źródła światła, aby podkreślić zarówno dramaturgię scen, jak i psychologiczny stan postaci. Efekt ten wzmacnia zastosowanie oświetlenia w stylu motivated lighting, gdzie źródła światła, takie jak lampy, światła hextechu czy jarzące się substancje chemiczne, wydają się naturalnie osadzone w świecie przedstawionym. Ostatecznie oświetlenie w Arcane działa jako ukryty narrator, kierując wzrok widza, sugerując, co jest istotne i subtelnie wpływając na sposób, w jaki odbieramy atmosferę, motywy bohaterów oraz ich problemy psychiczne. Charakterystyczną cechą stylu Arcane jest również sposób, w jaki oddano emocje postaci. Mimika bohaterów jest niezwykle ekspresyjna, co jest efektem precyzyjnego ruchu animacji, a nie, jak się okazuje, zastosowania technik motion capture. Na przykład subtelne zmarszczenie brwi Vi czy łzy w oczach małej Powder są przedstawione z taką dokładnością, że widz niemal czuje ich ból czy radość. Dopełnieniem tych emocji są ręcznie malowane akcenty, cienie, refleksy światła, czy nawet ślady walki na twarzach postaci, które dodają niebywałego realizmu. Twórcy z Fortiche postanowili uniknąć stworzenia kolejnego stereotypowego obrazu psychopatki. Zamiast tego w rysach twarzy Jinx zawarli subtelne ślady jej dawnej osobowości jako Powder, delikatność dziecięcych rysów i smutną pozostałość po utraconej niewinności. Ta mieszanka dziecięcej kruchości i zniszczonej czystości nadaje postaci wielowymiarowości, którą chce się eksplorować podczas seansu.
Here we go.
Kolejno stroje postaci, które doskonale odzwierciedlają ich przynależność do różnych subkultur. Wysokie społeczeństwo Piltover cechuje elegancja i szyk, które widać w dopracowanych garniturach, bogatych haftach i materiałach takich jak aksamit czy jedwab, podkreślających status społeczny postaci, między innymi Jayce'a czy Mel.
Ich ubiory często mają technomagiczne akcenty, które sugerują zaawansowanie technologiczne i fascynację nauką. W kontrze do tego mieszkańcy Zaun noszą stroje odzwierciedlające surowe warunki życia i brak dostępu do luksusowych materiałów. Ich ubiór charakteryzuje się praktycznością, warstwowością i nieraz punkową estetyką. Warto zauważyć, że kostiumy w Arcane pełnią również rolę narracyjną. Zmiana stroju często symbolizuje ewolucję postaci, jak w przypadku Jinx, której styl staje się bardziej ekscentryczny i chaotyczny w miarę jej przemiany psychologicznej. Albo Vi zmieniająca się we wściekłą plamę czarnego oleju, kiedy jej świat wali się na łeb na szyję. Warto zwrócić też uwagę na poetyzowanie wszelkiego rodzaju płynów lub płynopodobnych substancji. Począwszy od uzależniającego migotu, przez przeróżne mieszanki alchemiczne, ślinę i łzy, aż po krew, od której serial wcale nie stroni. Ba, on ją nawet fetyszyzuje. Nieraz krople krwi trafiają na soczewkę obiektywu kamery i zostają tam przez dłuższą chwilę. Nie wspominając o tym, jak przy każdej wolnej okazji fruwają cienkimi strugami w powietrzu, połyskując drobnymi iskierkami odbitego światła. Nawet energia Hextechu, tak często eksponowana w serialu, porusza się z gracją ciekłej substancji w stanie nieważkości. Akcentowanie fizyki płynów dodaje scenom niezwykłej organiczności tam, gdzie jest to naprawdę potrzebne. Dzięki temu całość pozostaje harmonijna i wyważona, a jednocześnie doskonale zaspokaja wizualne potrzeby widza. Arcane to nie tylko świetny serial, to też nie tylko popis, którym oczywiście jest. Arcane to mistrzowsko skomponowane dzieło sztuki wizualnej, które redefiniuje granice animacji, nie mając przy tym tej poklatkowej ociężałości znanej z wielu podobnych tworów. To kolejny dowód na to, że animacja może być medium zdolnym do przekazywania równie złożonych i poruszających doświadczeń, co najwybitniejsze dzieła kina.